Po znieczuleniu ogólnym miałam na udzie wielki ślad. Co to było? Moje jednoznaczne podejrzenie pada na diatermię, czyli jedno z narzędzi chirurgicznych. Ale to nie była operacja uda. Już wyjaśniam. Chirurdzy do cięcia tkanek i zamykania krwawiących naczyń używają często prądu elektrycznego. I można użyć takiej jakby pensety i przepuścić prąd pomiędzy jednym jej końcem a drugim, ale dużo większe pole manewru daje przepuszczenie prądu przez człowieka. Można wtedy takim narzędziem sięgnąć nieco głębiej. No i żeby takie narzędzie było skuteczne, precyzyjne i nieszkodliwe, to trzeba prąd wpuścić przez małą powierzchnię, a wypuścić przez dużą. Dzięki temu na wejściu prąd tnie albo przypala, a na wyjściu nie robi żadnej krzywdy. I taki duży ślad na udzie to właśnie miejsce wyjścia prądu, czyli elektroda od diatermii. A ślad nie wynika z poparzenia prądem, tylko z nadwrażliwości na plaster.